Tam chyba, no. Schodki cyknij.
Robimy zamianę miejsc. Teraz ja idę do tyłu.
Jak się jedzie?
Trochę nas tu wytrząkało.
Dla was zydelki. Są kubki. Taka dokładka jest pomiędzy schodami a budą. Że w normalnych dwusetach jest bezpośrednio do budy przykręcone schody, a tutaj zrobili taki obsadzenie, żeby wygodniej było.
Mówisz, pistacje uratowały wyjazd. Jak wychodziliśmy z domu, to tak pomyślałam, że wezmę. Kujemy się, jedziemy dalej.
No to jeszcze, nie wiem, kilometr? Za dużo tu tego jest. Nie będę tego czytał.
Ej, Boże, tam jest schody, nie wiem, nie widać.
Takiego?
Tam jest schody dwie.
Gdzie?
No dwie.
To już go nie widziałam.
Na nasze życie.
To to jest nagrane. Idę z drugiej strony pomachać.
Ale no, one były takie porozwalane, że były kości widać.
No.
Musisz teraz wrzucić, żeby nie było.
Nie przepłacam.
Tylko teraz nie wiem, czy to tylko ciebie, czy wszyscy.
To jest wszystkich.
Nie wiem, czy, czy mieliśmy zamiast też
czterdzieści, masz pięć dych? No przyszliśmy zobaczyć, co tu pani ma ciekawego. Wiesz, Mati, ten? Lodek. O, patrz jeszcze.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękuję. Mam podejrzenia, dlaczego ja chcę wyrzucić.
To daj ja wrzucę, bo ja też nie chcę mieć pecha.
No to jest.
Żeby nie było tylko, że tata.
O.
A nie chcą państwo do skansenu?
Kto ci tam motocyklem tak za ten, czy co?
Co? No?
Zapiekanka z pieca. Jesteśmy?
Na parkingu.
Musicie zacząć gadać do kamery.
No dobrze, dobrze.
Chyba w Stańczykach, co? Idziemy tam na górę?
Weźmiemy sobie po jakiejś zapiekance na drogę?
W Rzymie jesteś.
Ja loda chcę.
Nagrać cię?
Co dwa zero diesel.
Mama mam dwa zero diesel.
Co?
Mam opowiedzieć o rozwoju w biały dzień? No zobacz, jaki duży.
Co jest?
Za dwanaście złotych, a tam za dwie dychy. <laughs> Trochę mniej.
O, tamten dziurek miał więcej.
Co, dobry?
Witam. Ale tak.
Dobry?
To jest w ogóle lepsze od tamtego.
Warto było czekać?
No.
Lepszy ten?
No, o wiele. Bez porównania.
No?
No.
I osiem złotych do przodu.
No.
Tam jaki piękny starek.
No, robi wrażenie.
A tam też są takie schody?
No, no to normalnie jest.
No ale chyba gorsze.
Co?
Są ale chyba gorsze.
Nie, nie są gorsze.
Wiesz, bo teraz to wygląda, jakbyśmy dopiero zaczęli iść.
Mm.
Strasznie wysoko.
To wychodzi na to, że jesteś strasznie zmęczona. Jak dopiero żeśmy niby zaczęli. Zapraszam, zapraszam.
Czy się pamięć w telefonie skończy? Dobra, skończysz to. To mnie namówił. Sama chciałam iść za wami.
Tu są porządne schody pod sam koniec.
No widzisz? A najlepsze jest to, że musiałam biegać, aby was nagrać.
I się tak się zmęczyłeś.
Dobra, to teraz pora na raporcik, jak się wchodziło.
Łatwiej się schodzi niż wchodzi.
Bo
To to każdy wie.
Ale dla tych widoków na dole było warto.
raport jest chodzenie.
No i dobrze.
Ach. Dobra, jedziemy teraz na trójstyk granic.
Ale się zmachałaś. To fajnie. Idzie.
Wody. Chce mi się pić wody. Boże, a jeszcze do stara taki kawałek.
A to stare akurat będzie można ładnie to nagrać.
Teraz to będą jaja, jak tata poszedł na dół. Płyn do naczyń, ale no się nie stanie, jak umyjecie ręce. O! Chciałam nagrać, a kierowcy nie ma.
Jak pani Ania się wchodzi?
Byłoby lepiej, gdybym nie miał takiego lęku.
Żeś nie wie co?
Takiego lęku wysokości. Bym tak nie stawał na każdym stopniu.
Nie, to nie. Nie przejmuj się. Zaparkowaliśmy stara, mama tam czeka, a tam są te dwa mosty.
Jasiu,
Możemy sobie zrobić zdjęcie, mamy star taki stawiony, mamy ten guzik włożony tam.
to zróbmy tak, żeby było widać, nie wiem, albo mosty w Stańczykach, albo...
No to możemy sobie zrobić dwa zdjęcia takie. Właśnie po pobycie w wieży wracamy sobie do naszego stara. Niektórym się nie podobało, niektórym się podobało, ale najważniejsze jest, że byliśmy. Myślisz, dlaczego mama nie poszła? Bo zdyszana jest po schodach pewnie. Ale...
Tu kolejne schody.
Co?
A tu kolejne schody.
No. Ale wieża była solidnie zbudowana, to muszę przyznać. Co nie? Wracamy, jedziemy na trójstyk granic. Rosja, Litwa i Polska. Co nie?
To jak ja wracam, skoro jedziemy gdzieś.
Znaczy wracamy, jedziemy. Mama chyba potrzebuje odpocząć.
A co za pięć złotych zdejmiesz?
Akurat kamera przyszła.
Akcja.
No mama mówi, że pięć złotych zdjęcie i będzie zdejmować po kolei. Buty, skarpety. Dobra, ładować się, jedziemy na granicę.
A co tam słychać na górze?
Nie, dobrze.
Tylko nie wiem, czy nie pła- płatna.
To jest płatna.
Ile mamy do domu?
sto czterdzieści.
To tak dużo, niedużo.
To dobrze było zatrzymać się na jakieś żarcie.
A gdzie?
Nie wiem, gdzieś w Węgorzewie będzie połowa drogi.
A, no to dobra.
Zamykaj.
Ale sękacz.
Mazury i góry. Mazury i góry, a z tyłu czarne chmury.
Trochę się za nami zakopciło.
Co?
Trochę się za nami zakopciło.
No jaka góra po prostu.
Przy głównej, głównej drodze. Jak z Gołdapi na, na, na Węgorzewo.
Może?
Tylko jedne lody są w baniach. I obok kartacze. Młyny.
No młyn to tak, to widziałem. To widziałem.
No to i obok, no to i obok. Przy głównej, głównej drodze.
Przyjechaliśmy do domu. Jest dwudziesta trzecia. Prawie.
I co? Śpisz tutaj, czy idziesz do domu?
Do domu.
Pokaż, która godzina.
dwudziesta druga pięćdziesiąt trzy.
O masakra. Dobra, ubieramy się i idziemy.
Kotek, ty śpisz jeszcze?
Nie śpię, proszę o podsumowanie wycieczki.
trzysta dwadzieścia jeden kilometrów.
O matko.
No.
Zaszaleliśmy. No to trzeba iść spać, bierz torbę i...
Ja już mam dość na dziś, powiem ci. Chodź.
No to bierz, idziemy.
Gdyby było jeszcze za dwadzieścia kilometrów, to bym się już, bym chyba zasnął.
Dobra, idziemy spać.